Kacper Bisanz przedstawia SmartLife.
Dzień dobry, dzień dobry. Ostatnio sporo mówiłem o pomysłach na biznes, o tym, jak zarabiać więcej, a dzisiaj pogadamy sobie o trzech filarach bogactwa, nazwijmy to górnolotnie bogactwa. Oczywiście mówimy tylko o tym finansowym, bo one wpływa na wszystko inne, co jest ważne. I o tych wszystkich trzech filarach również piszę w mojej książce, o niektórych bardziej, innych mniej, ale o tym właśnie piszę. I pod spodem, pod filmem, jak zwykle, klasycznie jest lista pierwszeństwa do zapisów. Jak tylko książka będzie wydana, to osoby z listy otrzymają fajnego bonusa, a nawet dwa bonusy. A teraz lecimy już z tematem odcinka. Trzy filary. To jest coś, do czego ja długo dochodziłem, bo jest bardzo dużo takich przekłamanych komunikatów i chciałbym dzisiaj o tym pogadać. Wiele osób na przykład sugeruje, że trzeba dużo oszczędzać, żeby być potem zabezpieczonym grubo na emeryturę, żeby mieć właśnie bogactwo, móc sobie na wszystko pozwolić. Nie, tak nie jest. Oszczędzaniem się tego nie robi. Inni twierdzą, że trzeba dużo inwestować, tak? No i to też jest półprawda. Jeszcze inni mówią, że trzeba dużo zarabiać. I to też jest półprawda. I teraz jak się te półprawdy wszystkie poskłada, to wychodzą trzy filary. I po pierwsze, oczywiście jest to, żeby zarabiać jak najwięcej, czyli masz jakiś swój biznes albo swoją pracę i starasz się coraz więcej zarabiać, czyli albo awansować, albo skalować biznes, zwiększać kompetencje, robić dodatkowe kursy, szkolenia, które się będą przekładały na większe zarobki. Tak? To jest jeden z filarów, czyli zwiększanie zarobków cykliczne. Ale dużo ważniejsze jest to, aby tych pieniędzy nie przejadać. No bo jeżeli mamy dwie osoby, jedna zarabia 20 tysięcy, a druga 5, to jeżeli ta, co zarabia 5, jakimś cudem, nie wiem jakim teraz w tym obecnym czasie, ale powiedzmy, że potrafi z tych 5 jeszcze wykroić 1000 i zainwestować, no to ta osoba coś sobie buduje, jakąś poduszkę, potem jakieś inwestycje i tak dalej. Natomiast ta, co wydaje 20, mając 20, albo jeszcze się zadłuża na kartach, tego nie buduje. Więc tutaj chodzi o to, żeby dwa filary budować jednocześnie, czyli jednocześnie zwiększać zarobki, że to jest pierwsza kwestia. Pierwszym filarem jest zwiększanie zarobków, cały czas zwiększanie. Oczywiście nie chodzi o to, że to musi być w każdym miesiącu, w każdym kwartale, ale żeby te zarobki sobie rosły. I co ważne, nie chodzi o to, żeby one rosły tylko tam nominalnie, bo to jasne jest miło, jak widzisz, że jest inna cyferka, że najpierw jest tam 4, a potem na przykład 5 tysięcy, spoko. Natomiast fajnie jest to porównywać sobie do ceny złota. Jeżeli zobaczysz sobie, ile kosztowała uncja złota rok temu, 2, 3, możesz sobie to porównać. Nawet sobie możesz to wrzucić w Excela i zobaczyć po prostu, ile mogłeś złota kupić za swoją wypłatę dzisiaj, a ile możesz kupić, ile mogłeś kupić wczoraj, a ile możesz kupić dzisiaj. No i dzięki temu będziesz wiedział, czy się posuwasz naprzód. Jeżeli tak jest, no to fajnie. Jeżeli nie, no to musisz coś zmieniać, żeby żeby te kompetencje były wyższe i żeby zarobki również były większe. Więc to po pierwsze. Po drugie jest, i to jest największa sztuka, to jest naprawdę duża sztuka i wiele osób nie rozumie, że to jest tak ważne i tak trudne jednocześnie, czyli żeby wydawać dużo mniej niż się zarabia. To jest bardzo trudne, ponieważ przeważnie jest tak, że im więcej zarabiasz, tym bardziej rośnie twoja zdolność do wydawania pieniędzy, czyli masz taką inflację stylu życia. I faktycznie od razu kusi. Ja znam wiele osób, które mają już fajne majątki porobione, na przykład osoby, które w wieku przed 30 mają już majątku pół miliona, milion, ale jeżdżą autem na przykład za 15-20 tysięcy, ponieważ one spełniają swoje funkcje i to im pasuje, bo wiedzą, do czego zmierzają. To jest bardzo trudne i nie chodzi o to, żeby znowu wszystkiego sobie odmawiać, tylko żeby robić to mądrze. Ja też właśnie o tym będę pisał w książce, jak te pieniądze wydawać mądrze tak, żeby często móc sobie pozwolić na więcej, ale wydać mniej. To jest bardzo, bardzo duża sztuka i jeżeli nagle człowiek skuma, że wydawanie pieniędzy na przeżycia daje dużo więcej frajdy i takiego luzu w życiu niż wydawanie na przedmioty, no to to jest jeden z dobrych objawów. Ale kolejna kwestia jest taka, że jeżeli ty już wydajesz na te przedmioty, no to wydawaj mądrze, tak? Ja to nagrywam na aparacie, który... Ten aparat, tak, chyba kiedyś go kupiliśmy jako używany po prostu i to jeszcze na fakturę VAT marża, więc my też zawsze dobrze liczyliśmy pieniądze, dalej liczymy, ale teraz powiedzmy pozwalamy sobie na nieco więcej i teraz wiadomo, że im też masz więcej zadań, więcej obracasz kapitałem, to wiadomo, że mniej skupiasz się na drobnych liczbach, ponieważ twój czas jest więcej warty i te decyzje muszą być podejmowane szybko, skutecznie i tak dalej. Ale im mniejszy kapitał masz, tym bardziej tą każdą złotówkę trzeba z dwóch stron oglądać i wydawać mniej niż się zarabia. Więc to jest drugi filar, a trzeci filar to jest inwestowanie tych pieniędzy. Czyli nie tylko, żeby odłożyć, ale też, żeby je pomnożyć. I właśnie ten trzeci filar to jest coś, czym ja się zajmuję od jakiegoś czasu, no bo w momencie, kiedy już człowiek potrafi zarobić tak, żeby zaspokoić swoje potrzeby, potrafi zarobić tak, żeby odłożyć coś, to kolejnym etapem jest to, żeby inwestować. Ja inwestuję od lat w różne aktywa i chcę zrobić test. Test, w jaki sposób najszybciej jest dojść do miliona poprzez oszczędzanie, inwestowanie. I chcę to podzielić na 4 różne portfele. I ten projekt zaczynam już za tydzień lub dwa, zobaczymy. Albo w kolejny wtorek się pojawi pierwszy film, albo za 2 tygodnie, zobaczymy, jak wyrobię. I będę prowadził 4 portfele publiczne z różnymi aktywami. Mogę zdradzić, że na pewno będą tam kryptowaluty, na pewno będzie złoto i na pewno będą akcje. Będzie jeszcze czwarty portfel, ale zobaczymy. Jeszcze myślę nad jego formułą, bo myślę, żeby to podzielić na 2 rodzaje akcji. Zobaczymy. W każdym razie chciałbym pokazać, że Można cyklicznie odkładając, inwestując pieniądze, robić to w różny sposób i sam jestem ciekaw, jakie efekty będą dawały różne portfele. Obecnie głównie inwestuję w kryptowaluty, na drugim miejscu w nieruchomości. W przyszłym roku trochę zmieniam te proporcje, natomiast chciałbym pokazać takie portfele, które każdy może prowadzić w stopniu odpowiednim dla siebie, tak? No bo jeden ma do zainwestowania 200 miesięcznie, inny 2000, inny 20 tysięcy. Ja to będę robił na takich kwotach, myślę, że jeszcze wyobrażalnych dla normalnego Kowalskiego i zobaczymy, będziemy publicznie patrzeć, gdzie robię błędy, gdzie robię dobre decyzje, gdzie mam szczęście, bo długofalowo wszystkie z tych rzeczy są istotne, czyli i strategia, i odrobinę szczęścia, i konsekwencja, także zobaczymy. Także jeżeli masz ochotę samemu stworzyć sobie taki portfel, to być może mój będzie inspiracją. Oczywiście to nie będą porady inwestycyjne, bo ja też na wielu inwestycjach się nie znam, więc ja Ci będę pokazywał, jak ja podchodzę do rynków, na których się znam i jak podchodzę do rynków, na których się nie znam. Będę wprost opowiadał, wprost tłumaczył, dlaczego robię taką decyzję i czy to jest na podstawie mojej wiedzy, cudzej, czy w jaki sposób ja dochodzę do jakichś wniosków i dlaczego w coś inwestuję. Być może to będzie przydatne. Także jeżeli taka forma edukacji Ci pasuje, to subskrybuj kanał, bo będę tutaj cyklicznie publikował update'y portfela i będzie można zobaczyć, czy takie decyzje mają sens, czy nie. No i co? Na końcu pytanie do Ciebie, czy Ty masz jakieś swoje złote rady, bo ja bardzo chętnie takie przyjmuję, odnośnie tego, jak te filary można by zupgrade'ować. Czy są jeszcze jakieś ważne inne kwestie, które można brać pod uwagę? Jak tak, to chętnie poczytam komentarze, a my się widzimy w kolejny wtorek o 20:00. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego, cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.